Witam serdecznie w kolejnym odcinku Projekt Sukces T V. Zapewne szukając treści na temat zdrowia i rozwoju spotkałeś się z osobą znaną Wim Hof. To właśnie wokół jego osoby skupiony jest dzisiejszy materiał. W tym odcinku dowiesz się, kim jest i z czego jest znany Wim Hof, czyli Człowiek Lodu. Co to jest metoda Wima Hofa? Jak oddychać metodą Wima Hofa? Zaczynamy. Życie to jedna wielka gra. Ponad dwadzieścia lat praktyki i doświadczenia jako trener, doradca, szkoleniowiec pozwoliły mi poznać jej zasady, które odmieniły moje życie i tysiące innych osób. Nazywam się Patryk Jankowski, a to jest Projekt Sukces T V. Wim Hof, znany również jako Lodowy Człowiek, to holenderski instruktor jogi, specjalista od oddychania i ekstremalista. Urodził się dwudziestego kwietnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Sittard, w Holandii. Obecnie mieszka w Przesiece u stóp Karkonoszy. Wim Hof zyskał rozgłos i sławę dzięki swoim zdolnościom do wytrzymywania ekstremalnych warunków atmosferycznych, w szczególności niskich temperatur. Pozwoliło mu to zdobyć kilka rekordów świata i stać się postacią powszechnie rozpoznawalną w dziedzinie zdrowia i wellness. Oto kilka aspektów, z których Wim Hof jest utożsamiony. Daj znać w komentarzu, jakie rzeczy związane z człowiekiem lodu są Ci już znane. Metoda Wima Hofa. Wim Hof opracował swoją własną metodę oddychania, która skupia się na kontrolowanym, rytmicznym oddychaniu. Ta metoda ma pomagać w zwiększeniu wydolności organizmu, poprawie zdrowia i zwiększeniu odporności na stres. Jest znana jako metoda Wima Hofa lub oddychanie Wima Hofa. W dalszej części materiału przybliżymy Ci tą technikę. Oziębianie ciała. Wim Hof jest znany ze swojej zdolności do wytrzymywania niskich temperatur i zanurzania się w zimnych wodach bez znacznego odczuwania zimna. Twierdzi, że techniki oddechu i medytacji, które praktykuje, pozwalają mu kontrolować swoje reakcje na ekstremalne temperatury. Rekordy i wyczyny ekstremalne. Wim Hof osiągnął wiele wyczynów ekstremalnych, które obejmują zdobycie gór. Mowa tutaj o wejściu na Kilimandżaro w krótkich spodenkach, biegi maratońskie na boso w ekstremalnych warunkach i wielokrotne zanurzenia w zimnych wodach. W wyniku tych osiągnięć zdobył wiele rekordów świata i rekordów Księgi Guinness. Badania naukowe, techniki i zdolności Wima Hofa przyciągnęły uwagę naukowców, którzy przeprowadzili badania nad wpływem jego metody oddychania na organizm. Niektóre badania sugerują, że praktyka oddechu Wima Hofa może wpływać pozytywnie na układ odpornościowy i kontrolę oziębiania się. Wim Hof stał się inspiracją dla wielu ludzi, którzy poszukują metod poprawy swojego zdrowia, zwiększenia wydolności fizycznej i radzenia sobie ze stresem. Jego techniki oddychania i podejście do kontroli reakcji organizmu na ekstremalne warunki przyciągają uwagę wielu osób. Przejdźmy teraz do praktyki. Co to jest metoda oddychania Wim Hof? Metoda oddychania Wima Hofa, znana również jako oddychanie Wima Hofa, Lub metoda oddechu Wima Hofa. To technika oddychania, która została opracowana przez wspomnianego holenderskiego instruktora jogi i ekstremalistę. Metoda ta ma na celu poprawienie zdrowia, zwiększenie energii i wydolności oraz zwiększenie odporności na stres. Oto szczegółowy opis tej metody. Pozycja wyjściowa. Usiądź w wygodnej pozycji na krześle lub na podłodze. Możesz również stać, jak wolisz. Ważne jest, abyś miał swobodny dostęp do płuc i żeby twoja postawa była wyprostowana. Relaksacja. Zamknij oczy. Skoncentruj się na relaksacji. Wim Hof często zaczyna od kilku głębokich oddechów, aby się zrelaksować. Oddychanie Wima Hofa. Oddychaj głęboko przez nos, wciągając powietrze do płuc. Po pełnym wdechu zrób krótką pauzę, a następnie wydychaj powietrze przez usta. Wydech ma być lekko przedłużony i kontrolowany, ale nie maksymalny. Powtórz ten cykl oddechowy mniej więcej trzydzieści razy, starając się zachować rytm i kontrolę nad oddychaniem. To stanowi jedno podejście. Następnie zatrzymanie oddechu. Po wykonaniu trzydziestu oddechów zrób pełny wydech i zatrzymaj oddech na tyle długo, ile się dla ciebie da. Zwykle jest to od jednej minuty do dwóch. Trzymaj się w miarę długo, jeżeli czujesz się komfortowo. Wdech i zatrzymanie oddechu. Po zatrzymaniu oddechu zróbmy pełny wdech i zatrzymaj oddech ponownie. To jest druga faza zatrzymania oddechu. Wdech i zatrzymanie oddechu po raz trzeci. Powtórz tę sekwencję jeszcze raz, co oznacza trzecie podejście. Po trzecim cyklu zatrzymania oddechu wykonaj pełny wydech. Oczekuj na efekt. Po zakończeniu trzech cykli zatrzymania oddechu siedź w ciszy przez chwilę, skupiając się na swoim ciele i oddychaniu. Powtórz według potrzeb. Możesz wykonać kilka podejść tej metody w jednej sesji oddychania, ale pamiętaj, że nie zawsze trzeba sięgać po maksymalny czas zatrzymania oddechu. Warto słuchać swojego ciała i nie forsować. Jakie są korzyści zdrowotne metody oddychania Wim Hof? Metoda Wima Hofa ma na celu zwiększenie ilości tlenu w organizmie, a także wprowadzenie go w stan relaksu i równowagi. Wim Hof uważa, że technika oddychania może pomóc w zwiększeniu odporności organizmu na stres, zwiększeniu energii i polepszeniu ogólnego samopoczucia. Metoda oddychania Wima Hofa, zwana również oddychaniem Wima Hofa, przyciąga uwagę ze względu na obiecujące efekty zdrowotne, choć nie wszystkie z nich zostały jeszcze w pełni zbadane naukowo. Wpływ tej metody na zdrowie może być odmienny dla różnych osób, ale istnieje kilka potencjalnych korzyści, które są często wspominane przez zwolenników tej praktyki, takich jak zwiększenie odporności na stres. Oddychanie Wima Hofa jest często praktykowane jako narzędzie do zwiększenia odporności na stres. Regulacja oddychania ma wpływ na układ nerwowy, co może pomóc w redukcji poziomu kortyzolu, hormonu stresu w organizmie. Poprawa kontroli nad oziębieniem się. Metoda Wima Hofa uczy, jak kontrolować reakcję organizmu na niskie temperatury. Praktykujący twierdzą, że dzięki oddychaniu i medytacji mogą znacznie zwiększyć swoją wytrzymałość na zimno. Zwiększenie energii i wydolności fizycznej. Niektórzy ludzie zauważają wzrost energii i wydolności fizycznej po praktykowaniu tej metody. Może to pomóc wprawdzie ogólnemu samopoczuciu i wydajności w codziennym życiu oraz podczas aktywności fizycznej. Poprawa zdolności koncentracji i medytacyjny aspekt. Oddychanie Wima Hofa może również pomóc w poprawie zdolności koncentracji i praktyk medytacyjnych. Skupienie się na oddechu jest często ważnym elementem w wielu tradycjach medytacyjnych. Potencjalne korzyści zdrowotne. Chociaż badania nad tą metodą są wciąż w fazie eksploracyjnej, niektóre wyniki sugerują, że regularna praktyka oddychania Wima Hofa może wpływać na układ odpornościowy i regulację stanów zapalnych w organizmie. Pomoc w radzeniu sobie z niektórymi schorzeniami. Niektórzy ludzie praktykują tę metodę, twierdzą, że pomogła im w radzeniu sobie z problemami takimi jak depresja, lęki, choć efekty te są nadal przedmiotem badań. Myśląc o przebywaniu w zimnych wodach, na pewno wielu z nas odczuwa wewnętrzny niepokój, ale skoro jest to coraz bardziej popularne, przyjrzyjmy się, jakie korzyści zdrowotne przynosi oziębianie ciała. Oziębianie ciała, czyli wystawianie się na niskie temperatury lub korzystanie z kąpieli w zimnych wodach, może wpływać różnie na efekty zdrowotne. Jednak warto podkreślić, że oziębianie ciała może być skomplikowane i nie zawsze jest odpowiednie dla każdej osoby. Przedstawmy więc niektóre z potencjalnych korzyści zdrowotnych oziębiania ciała. Poprawa krążenia krwi. Ekspozycja na zimno może pobudzać krążenie krwi w organizmie. Skurcz naczyń krwionośnych w odpowiedzi na niską temperaturę, a następnie ich rozszerzenie, gdy ciało się ogrzewa. Pomaga w poprawie krążenia krwi. Wzrost metabolizmu. Oziębianie ciała może zwiększyć metabolizm, ponieważ organizm potrzebuje więcej energii do utrzymania ciepła w niskich temperaturach. Może to pomóc w pozbyciu się zbędnej tkanki tłuszczowej. Poprawa zdolności adaptacyjnej. Regularne wystawianie organizmu na niskie temperatury może prowadzić do poprawy zdolności adaptacyjnej. Organizm uczy się lepiej radzić sobie z zimnem, co może mieć korzyści zdrowotne w dłuższej perspektywie. Poprawa odporności. Badania sugerują, że oziębianie ciała może wspomagać układ immunologiczny. Krótkotrwały stres termiczny wywołany przez niską temperaturę może stymulować produkcję białych krwinek, które odpowiadają za obronę organizmu przed infekcjami. Redukcja stanów zapalnych. Oziębianie ciała może pomóc w redukcji stanów zapalnych organizmu, co jest związane z wieloma schorzeniami, w tym chorobami serca, cukrzycą i chorobami autoimmunologicznymi. Poprawa samopoczucia. Ekspozycja na zimno może wyzwalać uwalnianie endorfin, co następnie może przyczynić się do poprawy samopoczucia i nastroju. Może to pomóc w walce z depresją i stresem, który dotyka nas codziennie. Poprawa jakości snu. Niektórzy ludzie zauważają, że oziębianie ciała pomaga im w poprawie jakości snu. Chłodne warunki mogą sprzyjać lepszemu snu, zwłaszcza jeśli odczuwasz problemy związane z zasypianiem wybudzaniem się lub zmęczeniem. Poprawa wydolności fizycznej. Dla niektórych sportowców oziębianie ciała może pomóc w poprawie wydolności fizycznej i przyspieszaniu procesu regeneracji po treningu. Zwiększenie energii i witalności. Wielu ludzi odczuwa wzrost energii i witalności po oziębieniu ciała. Zimne prysznice rano mogą pomóc w pobudzaniu i lepszym rozpoczęciu dnia. Poprawa wydolności oddechowej. Wystawianie się na zimno może pomóc w poprawie wydolności oddechowej, zwłaszcza w połączeniu z technikami oddechowymi, takimi jak oddychanie Wima Hofa, o których mówiliśmy wcześniej. Mam nadzieję, że ten film pokazał Ci istotność prawidłowego oddychania oraz oziębiania organizmu. Stosujesz któreś z nich, a może dopiero rozpoczynasz swoją przygodę związaną ze zdrowiem? Pamiętaj, że mamy dla Ciebie więcej ciekawych informacji oraz życiowych zasad w kolejnych odcinkach, więc nie zapomnij subskrybować. Więcej na temat projektu Sukces znajdziesz na największym prozdrowotnym portalu w Polsce, projekt myślnik sukces kropka p l. Znajdziesz tam nasze podręczniki, blog z istotnymi artykułami, a także możesz zapisać na darmowy tydzień naszego wyzwania Krok po zdrowie. I już teraz możesz zacząć swoją nową przygodę. Pozdrowienia i do zobaczenia w następnym odcinku. Stosujesz, sto, stosuj, stosujesz, znowu się pojechałem.